Dzień dobry. Mamy nareszcie piąteczek. Rozpoczął się weekend. Piękna pogoda. Dziś będę chciał skopać ogródek i porobić pierwsze siewy. Ogród tak skopię, że nie będzie wiedział, jaki miesiąc. Zaczynamy. Tralala, tralala, tralala. Łopata. Pamięta jeszcze króla Wilusia. Może na święta dostanę w prezencie jakąś taką porządną łopatę. Zaczynamy. Tri, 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 tri. La, la, la. Kury byście tutaj poszalały trochę. Dobra. Romuś, bierz. Jedziesz. Matka wyszła, córka przyszła, córka przyszła, matka wyszła, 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 no i przyszła, no i przyszła, matka wyszła, matka wyszła, córka przyszła, córka przyszła, matka wyszła, matka wyszła, córka przyszła, córka przyszła, matka wyszła, matka wyszła, córka przyszła. Nie wiem, kiedy one się wreszcie spotkają, ale na razie nie będę was zanudzał.
I znów, jak zakopię to całe, to znów się zobaczymy. Przyszła matka, córka wyszła. Dobra. Jeden odcineczek zakopany. Zgrabimy teraz ładnie. O tak, pięknie. Teraz możemy pięknie sobie zgrabić. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Matka wyszła, córka przyszła, córka wyszła, matka przyszła, matka przyszła, córka wyszła. La, la, lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Co wy tam szalejecie, kury? La, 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 la. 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 No. Elegancko, normalnie. Jakby to mój wujek powiedział, jeden, normalnie jak na stole. No. Takim robionym przez dzisiejszych fachowców. O. Dobra. Przygotowane do siania. Pierwszy gotowy. Zabieramy się za drugi kawałeczek. Dobra, drugi kawałeczek, ale to jest stanowczo za gorąco. Już nie na moje zdrowie takie. Dawaj teraz, o. Matuśka wyszła, córusia przyszła. To dla kurek. Córusia przyszła, mamusia wyszła, mamusia wyszła, córusia przyszła, córusia przyszła, mamusia wyszła. O, znowu jakiś zabytek. Boże. O, takie rzeczy rodzi moja ziemia. Ale tutaj był śmietnik wszędzie. Kiedyś, jeszcze za poprzedniego systemu, to co było przy bloku, to było przy bloku, jak co za płotem, to śmietnisko. I tak było też w tym przypadku.
Zielone dla kurek. Tutaj widzę, że jeszcze pietruszka wychodzi z ubiegłego roku. To ją zostawimy. Może na święta będzie parę sztuk. No, musi. Będzie pięknie. Ojej, ojej. Wszystko tutaj można znaleźć. Tarara. No, mamusie i tatusia. Ojej. Dobra, tą skopiemy. Pietruchę zasiejemy nową. Kto te grabie z tyłu tu postawił? O. Coś pięknego. Coś pięknego. Grabki. La la. La la la. La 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 la. La la. La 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 la. Na ogrodzie pięknie jest. Na ogrodzie pięknie jest. Pięknie, pięknie jest. Jest, jest, jest. Oj, jak ja kocham tą pracę. Jak ja kocham tą pracę. Ha. Człowiek, jest takie powiedzenie, że jak człowiek haruje jak wół, przychodzi do domu zmęczony i zziajany jak pies, to powinien iść do weterynarza, bo najprawdopodobniej jest osłem. Ale ja lubię się kłaść zmęczony, kiedy wiem, że na drugi dzień będę mógł podziwiać moje dzieło. Idealnie zrobione. O, matko, jak to będzie pięknie wszystko. Aj, myślę, że żonie się będzie podobało. Już nie chodzi o to, że jest taka straszna, ale strach jest, no. Musi się podobać. Dobra, zabierzemy się zaraz tam. Ta, ta, ta. I voilà! Matka przyszła, córka wyszła, ogródeczek jest zrobiony. Teraz wyniesiemy kurom. Pokażę zaraz, jak kurom wyniesiemy. Tyryry. Kurki. Oj, z wami to trzy światy trzeba pilnować, żebyście nie uciekły, nie? Tak? Trzeba was pilnować. Dobrze. O.
Przebrać mi tutaj śmieci, kamienie, folię. Wyrzucimy później do śmietnika. O, ale mają zabawę. Pięknie. A my idziemy zobaczyć, co tam Romanek wymyślił. Dobra, bałagan, bałagan, bałagan. Zaraz nie będzie bałaganu. O! Ścieżki wszystkie pięknie, ładnie. O, kopłem se w kamerę. O, pięknie. I teraz będziemy siali. Wszędzie ładnie ustawione, zrobione. A teraz będziemy siali. Może sobie tutaj najpierw posiejemy pietruszkę, pietruszkę, pietruszka. Pietruszka naciowa. Festiwal 68. O, podoba mi się ten rocznik. Bardzo fajny rocznik. O Boże, zanim ja to otworzę, coś to chyba jednak tak. Siak. Profesjonalny sprzęt do sadzenia pietruszki. Tralala. Lololololo. Pietruszkę mogę posiać tą naciową gęsto, bo się ją będzie przerywało. O. Jeden rządek. Tra, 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 na, na, na. O. I pięknie. O. Tak. Zaznaczone. Następna pietruszka. O, co jest? No, jeszcze kawałek drogi. Następna pietruszka. Tutaj damy pietruszeczkę też naciową. Moskarlet. Jakiś tam moskarlet, mniejsza z tym. Ta jest kędzierzawa. Jak to pięknie jest. I nieważne, czy ładnie to wygląda. I nieważne, czy podoba komuś się. Ja i tak szczęśliwy jestem bardzo. Jakbyśmy tutaj dosiali koło tej jeszcze pietruszeczki, może być ta będzie pierwsza i by się tam nie sieje. Jedno po drugim. Ja mam tu taki ten kawałek, że sieję tylko Zieleninę. Zielenina. Tak, zieleninka. Następnie, co można? Mam tu, o, mam piękną, piękną sałatę. Sałata krucha lodowa. Gridlikes jakiś tam. Wcale się nie znam na tych językach, ale o, szkiełko, oj, szkiełko to tam. I jedziemy. Tu damy tą sałatę. Pięknie mi się ta sałata będzie podobała. O, ta już jest jakaś bajcowana. Jak my naflancujemy później, to żona będzie bardzo szczęśliwa. Żona lubi sałatę. Tak. Ojej, wszyscy lubią sałatę. Tik, tik, tik. O, ale ładnie. Kurde, ale ładnie. Mam tutaj jeszcze, co tu mam? Śmierduchy będą też. O, rzodkiewka, matko. A rzodkiewka to jest jakaś taka dziwna. No nie no. Fachowo, na taśmie. Coś wspaniałego. Oderwij no to, synek. Zgrabność moja. Tak. Rzodkiewka powinna być w pietruszce wsiana. Zawsze tak robiłem, że w pietruszce ją siałem. Zamyka. Zawsze siałem w pietruszce. I co teraz nie zasiałem, no. Zanim pietruszka zejdzie, to sałata jej zrobi miejsce. No, czy znaczy rzodkiewka. Dobra. Damy sobie to tak. Tak damy, nie? Tak, jasne. Ha. No mam nadzieję, że ja to dobrze zrobiłem, że ta taśma nie przydusi mojej pietruszki teraz. No patrzcie. Czy ktoś to mierzył na mój ogródek? Chyba nie. Dobra, to tutaj dam ją bliżej, żeby ta pietruszka jednak wyszła. La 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 la. La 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 la. Ti, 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 ti. Ależ ja jestem dumny z tego. Dobra. I jak posieję wszystko, to się zobaczymy znowu. Dobrze. Prawie kończymy. Jeszcze tutaj na brzegu posieję śmierduszki niskie. Śmierduszki niskie posieję. Gęsto. Także później jak wyjdą, to będę mógł je kępkami poprzesadzać. A w tym miejscu przyjdą pomidory tak na płot.
Będzie nawet ładnie. No tak. Zazwyczaj mi się to udaje, więc może i teraz normalnie jak mam coś siać, to aż się ręce trzęsą. Jakby ktoś powiedział, że na śmierduchy jest za wcześnie. Ja sieję tam o tej porze. Jeśli coś nie wyjdzie, to zawsze mogę dosiać. Nasiona nie kosztują milion złotych. Nie? Co to ja teraz mógłbym się zaraz pochwalić tym ogródeczkiem, tak? Ale to chwilunia. Troszeczkę muszę sprzątnąć. Jak to mówią, ogacić te wszystkie rzeczy. O, tak, nasiona. Jeszcze słonecznik mam. Ale ten słonecznik tam bym chciał przy płocie. No może później to zrobimy. O, dobra, chwalimy się, a nie tam o. Tak, no, jeszcze tu postawię. Schowam tę haczkę. Haczkę schowamy. O, i pokazuję. Tutaj są rzędy kopru. Duże. Między tym jeszcze będzie sałata poflancowana. To na samym brzegu jest też pietruszka. Łańcuchy już ładnie przygotowane na pomidory, bo w tym miejscu tak każdego roku mam pomidory, dlatego zrobiłem sobie tu taką budowę. Z tej strony, no zapomniałem, co posiałem. Chyba, no też koper. Koper właśnie rząd, ale mieszany koper. No i na tej grządeczce tutaj, oła, haczka. Tu na tej grządeczce to są właśnie pietruszka, rzodkiewka, sałata. Docelowo będą pod płotem pomidory. Tam na tej konstrukcji podwyższonej pomidory. A wszędzie jeszcze powtykana sałata. Jestem ciekaw, czy mi ta jabłonka w tym roku zakwitnie. Tak wygląda, że to są pąki kwiatowe. Znawca ze mnie nie najlepszy może, ale to są kwiaty. Tak, tak, to są kwiaty. To będzie papierówka. Zawsze mi się marzyła. Nie? O, tutaj też mam takiego odstraszacza, który tak odstrasza, że kiedyś sobie kruk obok niego usiadł. Czy no tak, tak było i co? <laughs> No ale tak wygląda sobie ładnie. Przynajmniej ciekawie. Jakieś życie tutaj jest, nawet zimą. No ale fajnie. Plan dzisiejszy wykonałem. Króliczki widok tutaj piękny mają. Dobrze.
Jak to ładnie wychodzą tutaj już fajnie floksy, szczypiorek. Z tej strony też mam szczypioreczek. O, ładnie, ładnie szczypiorek już wyrasta. I taki kolorowy szczaw. Piękny. No. Ale tak poza tym to jeszcze się nie ma co chwalić. Jedynie co jest pięknego, co mogę powiedzieć, to ten zapach ziemi. To wszystko pachnie. To jest wieś. Ziemia pachnie. Do zobaczenia. Do jutra. Pa! Miałem już zakończyć, ale jeszcze muszę opowiedzieć o takim fajnym, takim przypadku. O, tu w tej doniczce znalazłem węża. Kupiłem kiedyś w jednym z sieci takiego węża. Fajnie mi się podobał i obwinąłem go tam na czereśni. Ten. No i zapomniałem o nim. A wczoraj patrzę, jak tutaj malowałem tą pergolę, że ten wąż jest w tej tutaj doniczce. I proszę zobaczyć, on nie ma głowy. Odnoszę wrażenie, że jakiś drapieżnik zaatakował go, myślał, że to jest prawdziwy, uniósł w powietrze i chciał go tutaj, albo go upuścił, albo chciał go tutaj skonsumować. To przypadek, nie? Ale co to za zwierzak był, żeby go tak mi napaść na mojego węża pięknego i mu odgryźć głowę, no. I tym akcentem żegnam się już do jutra. Pa!